Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taką dwustronną nastrojową ośmiorniczkę. Do jej wykonania potrzebujemy dwa kapelusze, które robiłam już na którymś z filmików. Jeżeli Wam się tutaj nie wyświetli odnośnik, to wkleję Wam do opisu. Jakąś włóczkę w innym kolorku tutaj na zszycie oraz włóczkę na oczka i buzię. Oprócz tego szydełko odpowiednie do włóczki i igłę dziewiarską i odrobinkę chęci. To co? Zabieramy się od razu za robotę. Zaczynamy od wyszycia oczu w pierwszej naszej ośmiorniczce. Nawijamy około metrowy kawałek, może nawet niecały metr włóczki, ale dość długi. I wbijamy się, liczymy. Tu mamy zagięcie. Tu to liczymy. Raz, dwa, trzy półsłupki w górę. I tutaj mniej więcej wbijamy się, przeciągamy nitkę, ale zostawiamy dość długi kawałeczek, żeby nam ta nitka po prostu nie uciekła. I teraz znowu dwa półsłupki w górę, wbijamy się i przebijamy się pod spodem w to nasze pierwsze miejsce. Mamy jeden raz, drugi raz, teraz trzeci raz, dalej wychodzimy i teraz przy czwartym razie wbijamy się do środka i już nie przechodzimy tak, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć półsłupków w bok się przebijamy i tak samo musimy dwa półsłupki na dół i tak czterokrotnie. 1, 2, 3 i czwarty raz. I tylko, że nie przechodzimy już na drugą stronę, tylko po prostu wbijamy się do środka i mamy oczka gotowe. Mamy oczka, to czas na naszą buzię. Widzicie, tu skończyliśmy. To teraz musimy się przebić tutaj, tu po skosie, jeden półsłupek w bok. Tak. Przeciągnąć niteczkę, objąć trzy półsłupki niteczką i przebić się tutaj, wbić się w półsłupek na środku. Po prostu na środku, po środku, nad naszymi słupkami.
I widzicie, wychodzi nam smutna buzia naszej ośmiorniczki. Raz jeszcze przebijamy się igiełką, tak żeby zabezpieczyć naszą buźkę. I możemy uciąć nitkę i związać tu z naszym początkiem. Na dwa supełki w zupełności wystarczy. Niteczkę możemy troszkę skrócić jeszcze. Znaczy to też nie jest konieczne, no bo to wszystko będzie w środku schowane. I widzicie, pierwsza buzia jest gotowa. Bierzemy drugi kapelusik i będziemy robić teraz minkę radosną i zaczynamy tak samo. Wbijamy się tutaj w raz, dwa, trzecie od dołu, między półsłupkami. Przeciągamy niteczkę tak, żeby zostawić jej trochę. I znowu chwytamy dwa półsłupki i w sumie cztery niteczki, żebyśmy mieli przerobione cztery po prostu razy. Trzy i czwarty. I znowu odliczamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wbijamy się tutaj pomiędzy. Troszkę możemy włożyć igiełkę tu pod nitki, naciągnąć. Wtedy nam się ładnie zrówna. Tak samo zrobiłam tutaj. Już oczka mamy tej samej wielkości. I nad dwoma półsłupkami tak samo czterokrotnie musimy przyszyć. Jeden, drugi, trzeci i czwarty raz. Tylko już nie wychodzimy tu, tylko wbijamy się i po skosie, widzicie, tu wychodzimy. Przeciągamy. Teraz bierzemy nasze niteczki z tej strony. Musimy je troszkę naciągnąć. To możemy sobie oczywiście podrównać tak, żeby nam te oczka wyglądały praktycznie tak samo. Wiadomo, że to jest rękodzieło, to jest szydełko, to nic nie będzie idealnie symetryczne, ale zawsze możemy się postarać. I tak, 1, 2, 3. Półsłupki na uśmiech i wbijamy się tym razem tu pod spodem pomiędzy tymi trzema półsłupkami. Gdzie tutaj przeciągamy niteczkę Raz jeszcze wbijamy się, żeby nasz uśmiech umocnić. Zaciągamy i wesoła minka jest gotowa. Teraz ucinamy, związujemy i będziemy się brali za zszywanie. Bierzemy nasze ośmiorniczki, składamy je tak w miarę, żeby miały buźki z jednej strony. Choć to żadna zależność, mogą mieć byle gdzie. Bierzemy naszą niteczkę i tak wbijamy się w jedno oczko tutaj i w jedno oczko drugiej <clears throat> połowy. Przeciągamy nitkę raz. Teraz przeciągamy dwie niteczki. Tą, która jest luźna, możemy tak luźno zostawić. I teraz już będziemy tutaj pracować dookoła, robiąc po prostu tu i po drugiej stronie półsłupek, tak dookoła. Miejsce, miejsce robimy półsłupki jeden za jednym. Powinniśmy mieć w ogóle na okręgu tutaj, na naszej ośmiorniczce, 120 półsłupków. I tyle też powinno nam wyjść tych tutaj łączeń. Ale jeżeli by się zdarzyło tak, że na przykład na tej ośmiorniczce macie dwa półsłupki więcej, a na tej mniej, to robimy zwyczajnie tak, że przerabiamy. Na przykład robimy jeden półsłupek, potem bierzemy ten półsłupek i wbijamy się do poprzedniego oczka. I możemy tak przerobić kilka półsłupków i na końcu nie będzie praktycznie w ogóle widać różnicy. Przerabiamy półsłupek za półsłupkiem do samiutkiego końca. Ja to robię i wracam na koniec. I widzicie, wszystkie nasze zbędne niteczki po prostu włożyłam tutaj do środka, pochowałam. I tu już końcówkę mamy. Półsłupek za półsłupkiem. Obrabiamy.
Dochodząc do samego końca. Tak, ostatni. I teraz tu się wbijamy pod półsłupek, przeciągamy niteczkę raz, drugi i raz jeszcze przez pętelkę. Ucinamy, wyciągamy i teraz nawlekamy nitkę naszą na igłę i musimy się wbić tutaj w środek między nasze dwie ośmiorniczki, tak żeby wyjść tu gdzieś w środeczku, tak żeby tą nitkę po prostu schować. Ucinamy dość blisko i nasza ośmiornica gotowa. Jeszcze tylko pasuje ułożyć jej macki. To już od Was zależy, ile tych macek będzie miała, ale jak widzicie, 8 spokojnie wychodzi. Jak chcemy pokazać, że mamy kiepski nastrój, ustawiamy smutną ośmiorniczkę, a jak jesteśmy w dobrym humorku, to radosną. Mam nadzieję, że ten krótki i dość chaotyczny poradnik Wam się spodobał, że uda Wam się wydziergać takie ośmiorniczki. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, do subskrypcji, do komentarzy i do obejrzenia pozostałych moich filmików. Dziękuję Wam ślicznie za wspólną pracę. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.